Zasilacz Corsair V S czterysta pięćdziesiąt. W pudełku znajdziemy dokumentację, kabel zasilający, zasilacz oraz śrubki do montażu. Moc zasilacza to czterysta pięćdziesiąt watów. Wentylator ma średnicę stu dwudziestu milimetrów. Zasilacz posiada aktywny układ P F C, a jego sprawność sięga osiemdziesięciu procent. Wśród kabli znajdziemy jeden A T X dwadzieścia cztery pin, dwa P C I Express osiem pin, cztery złącza SATA, cztery złącza Molex, jedno złącze E P S dwanaście wolt osiem pin i dwa porty floppy.